Podkładanie głosu rybom. Wyłącz tę kamerę.
Nie no, wszystko chyba na miejscu. Hej! A co ty robisz poza korzeniem? Nie no! Bucefalandra mi odleciała! Nie no, trzeba coś z tym zrobić. O, a ja idę na dyskotekę, będę się fajnie bujać i będę tańczyć disco polo i tak dalej tam.
Mam cię na oku.
Nie no, pani Gubik, pani mi może pomoże. Hej, ty chyba mnie nie filmujesz. Jestem taka nieogarnięta. Dobra, lecę wszystko przygotować trzeba. Zniknęłam za czarnym paskiem. Pani Gubik, czy pani mi pomoże? A, ty znowu mnie filmujesz. Przestań, wyłącz tą kamerę. O, pani Gubik. Mówiłam, wyłącz tą kamerę, bo zaraz cię... Nie no, gdzie ta bucefalandra? Gdzie ona jest? Ach, ten znowu mnie filmuje. Dobra. Mam sposób. Lepiej, Rozbora, pomożesz? Dobra. Rozbora! A, ten znowu mnie filmuje. Wyłącz tą kamerę. Przysięgam, jak zaraz, bo zaraz oberwiesz. A dobra. Jak się schowam, to nie będzie mnie widział. Nie no, ale że znowu?
Proszę Państwa, zaraz nastąpi bardzo długo oczekiwany wyścig. Kirysek numer 1 kontra Kirysek numer 2. Ale jestem Bogdan przecież. A no tak, czyli Kirysek Bogdan numer 2.
Ja nie chcę się ścigać. Hej, rusz się. Janek nie chce się ścigać. Chyba zamarzł, czy co? Gdzie ta bucefalandra? Gdzie ona tam znowu mi odleciała? Gdzie ona jest? No nie mogę jej znaleźć. A, znowu ta kamera!
Hej Bogdan, to co, ścigamy się?
Nie.
Znudziło mi się.
Gdzie ta moja bucefalandra? A tu leci! Trzeba ją szybko znaleźć. A bo ja będę się bujał na dyskotece i tam.
Dobra, zaraz się spóźnimy. Jestem obrażony. Ale czemu?
No bo ty się nie chciałeś ścigać.
Co ty, po prostu cię nie słyszałem.
Ja jestem 2 centymetry od ciebie. Jak mogłeś mnie nie słyszeć?
Koniec wyścigu.